Normalnie w grobie leży trup. Leży trup, leży trup. Patrzę, a tu pusty grób. Pusty grób, pusty grób. Co się stało? Co się stało? Gdzie jest ciało? Ale heca! Zmartwychwstało! Ale heca! Pusty grób. Ale heca! Nie ma go tu! Ale heca! Pusty grób. Ale heca! Nie ma go tu!
Biblusiu, posłuchaj. Co? Nie do końca? No dobra, to ja jeszcze raz spróbuję. Czekaj. Też niedobrze. Ojej. O, witajcie, kochani. Zupełnie mi się dzisiaj te nutki nie układają w głowie, żeby jakąś zagrać fajną piosenkę. Zupełnie jak kompozytorowi, o którym chcę wam dzisiaj przeczytać bajkę. W domu u wielkiego kompozytora mieszkała mała Nutka. Miała swój kącik na czarnym, lśniącym fortepianie, tuż pod arkuszami papieru. Nie był to zwykły papier, o nie. Cały był w pięcioliniach, na których muzyk zapisywał wymyślane przez siebie utwory. Oczywiście używał do tego specjalnych znaków, zawijasów, kreseczek, ogonków, a nawet owalnych, białych i czarnych piłeczek. Nutka wiedziała, że w ten sposób pan kompozytor oznacza dźwięki, które nosi w swojej głowie. A tych dźwięków fruwało w nim co niemiara. A każdy chciał jako pierwszy spłynąć na pięciolinię, a potem zabrzmieć na lśniącej klawiaturze fortepianu. Niestety robiły w ten sposób więcej zamieszania niż pożytku. Muzyk denerwował się, pocił i co jakiś czas zrywał się od instrumentu, żeby wyjrzeć przez okno. A na świecie była piękna pogoda. Kwitły kasztanowce i niezapominajki, szumiał wiatr i śpiewały ptaki. Może one mi podpowiedzą cokolwiek, albo przynajmniej pomogą zrobić porządek z całym moim muzycznym bałaganem, rozmyślał, nastawiając uszu.
Niestety, odgłosy wiosny nic nie poradziły na zmartwienia pana kompozytora. Nadal nie mógł uporać się z nowym utworem. Aż pewnego dnia wydarzyła się rzecz niezwykła. Wielki kompozytor, zmęczony pracą, postanowił wyruszyć na przechadzkę. I nawet się nie zorientował, jak mała nutka mieszkająca na fortepianie wskoczyła mu do kieszeni surduta. Pierwszy raz w życiu idę na spacer, cieszyła się, kręcąc główką na wszystkie strony. Jakże piękny jest świat! O, jakie wspaniałe krzewy, jakie niebieskie niebo! A tam ile dzieci! Ciekawe, dokąd biegną. Muzyk przystanął i głęboko odetchnął świeżym powietrzem. Wyraźnie poprawił mu się humor. On też, podobnie jak pasażerka na gapę z jego kieszeni, podziwiał świat. Może pan przyłączy się do nas? Zapytała zakonnica, która prowadziła dzieci w stronę zielonego pagórka. A dokąd idziecie? Do Matki Bożej. Ach, prawda, przypomniał sobie pan kompozytor. Przecież tam jest kapliczka. Chętnie z wami pójdę, dawno nie byłem pod figurą. Widzi pan, to doskonale się składa. Potrzebny jest nam ktoś wysoki, kto udekoruje kapliczkę naszymi kwiatami. Dopiero teraz muzyk zobaczył, że każde dziecko niosło kolorową wiązankę. Wkrótce wokół figurki zakwitła łąka. Okazało się, że pan kompozytor potrafił nie tylko pięknie grać, ale także układać wspaniałe bukiety. Nutka tak się tym zachwyciła, że o mały włos nie wypadła z jego kieszeni. No, to teraz zapraszamy pana do wspólnej modlitwy, uśmiechnęła się siostra. O, słychać już dzwony na 6. godzinę. Artysta wyraźnie się zmieszał. Ależ ja dziękuję, no ja już muszę iść, zaczął się wykręcać. Prosimy pana, niech pan zostanie, będzie pan prowadził. Dzieci otoczyły muzyka, krzycząc jedno przez drugie. Tak, tak, niech pan prowadzi litanię. Mój Boże, kompozytor zrobił się czerwony jak piwonia. Ja zupełnie nie pamiętam tej modlitwy. Przypomni pan sobie. O, tu jest książeczka. Wystarczy, że będzie pan głośno czytał, a my będziemy odpowiadać. Siostra z uśmiechem podała artyście modlitewnik. Nutka zaczęła się wiercić, czekając, co będzie dalej. Ponieważ jednak zapadła dziwna cisza, wygramoliła się z ukrycia i niezauważona podfrunęła aż na ramię pana kompozytora. Usadowiła się wygodnie tuż za jego uchem, skąd miała wspaniały widok na kapliczkę, na łąkę i na dzieci. Tymczasem muzyk uważnie popatrzył na tekst modlitwy i nagle poczuł dziwne łaskotanie. Najpierw w sercu, a potem za uchem.
W taki oto sposób w jego głowie pojawiła się przepiękna melodia, którą zaczął nucić coraz głośniej i głośniej. Po chwili cała dolina rozbrzmiewała już przecudownym śpiewem. Śpiewał pan kompozytor, śpiewała siostra, śpiewały dzieci, ptaki i polne zwierzęta. Jeszcze nigdy przedtem litania do Matki Bożej nie brzmiała tak dźwięcznie. I tylko jedna nutka spostrzegła, że twarz figurki w kapliczce rozjaśnił niezwykły uśmiech. Tego wieczoru pan kompozytor do późna palił światło w swoim domu. Chciał koniecznie zapisać melodię, która powstała na łące pod figurką. Nareszcie był zadowolony ze swojej pracy. Uporządkował wszystkie niesforne dźwięki, a każdą nutkę umieścił starannie na pięciolinii. Wśród nich, na honorowym miejscu, znalazła się mała nutka, która do tej pory mieszkała pod klapą czarnego fortepianu. Chyba każdy lubi majówki, ale mam tu na myśli nie tylko wyjście na piknik, ale także nabożeństwo ku czci Matki Bożej. Na pewno wiecie, że litanię loretańską odmawia się w kościele, w kaplicy, ale też przed figurą Matki Bożej, na skwerze, przy domu, a nawet na polu. To naprawdę piękna modlitwa i mam nadzieję, że wy też się nią modlicie. A może ją śpiewacie? Ale jeśli tak nie jest, to serdecznie Was zapraszam. Codziennie do kościoła na 17:30. I koniecznie zaproście rodziców. Dobranoc, kochani.
Ale heca, pusty grób. Ale heca, nie ma go tu.